Cześć, w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać dosłownie kilka ubranek, które zakupiłam w ostatnim czasie dla mojej córeczki. Myślę, że jeżeli coś Was zainteresuje, to możecie jeszcze kupić, jeżeli będzie na stanie w sklepie. Także zachęcam do oglądania. W pierwszej kolejności chciałabym Wam pokazać rzeczy ze sklepu Tesco. Są to dosłownie dwie rzeczy, ale są prześliczne. Zakupiłam taką piękną bluzeczkę dla mojej córeczki z myszką Mini. Ona jest naprawdę, nie wiem, czy kamera oddaje, ale jest prześliczna, taka żółciutka, z kolorową opaską, kokardką, przepraszam. Ona kosztowała 6 funtów. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, jest to akurat z przeceny. Udało mi się zakupić w Tesco sukienkę dresową. O, nie wiem, o, widać w całości. Początkowo kosztowała 7 funtów. Udało mi się zakupić jedynie za 2 funty. Także myślę, że fajnie trafiłam. Biała, co prawda. Nie, dobra, kremowa. Szczerze mówiąc, nie wygląda mi to na biały. Nazwijmy ecru. Także taka w kropki, do biegania, bluza w kształcie sukienki. Ok, następne rzeczy to są ze sklepu Pepco, angielskiego oczywiście, koło funciaka, Poundlandu. To są zwykłe bluzeczki na co dzień albo do biegania po prostu. Pierwsza bluzeczka kosztowała funt 50. Czy widać tutaj akurat naklejkę zakleję, zaraz ją zdejmę. W całości obrazek widać, taki z dziewczynką zwykły, zwykła szara bluzeczka. Kolejna bluzeczka, którą zakupiłam, kosztowała 2 funty. Fajna, właśnie nie widać tego raczej na kamerze, ale jest taki zielony, lekko rażący. Kolejna bluzeczka, znowu z myszką mini, różowiutka. Tak jak wspomniałam, do biegania dzieci się brudzą. Ja nie żałuję mojej córce, jak chce, to niech sobie biega, się brudzi do woli. W końcu jest dzieckiem, ma prawo. Z dłuższym rękawkiem bluzeczka jest prześliczna. Księżniczka, jednorożec, to co dziewczynki lubią najbardziej. Kosztowała jedynie funta i to z przeceny. Wcześniej kosztowała 2 funty, więc myślę, że to nie jest dużo, ale za funta piękna różowa bluzeczka. Kolejna bluzeczka, również z długim rękawem. Po prostu taka zwykła.
Kolejna bluzeczka kosztowała 3 funty z dziewczynką w okularach i bluzeczka funt 50. Kwiatki kolorowa. Żeby Was nie zdziwiło, ponieważ troszeczkę ubrań zakupiłam dla mojej córki, więc ich hauli takich zakupowych jeszcze zobaczycie kilka u mnie na kanale. Żeby Was nie zmyliło, ja te obecne zakupy, co Wam pokazałam, kupowałam na rozmiar 5-6. Zazwyczaj będę Wam pokazywała na 4-5. To jest troszeczkę z wyprzedzeniem, ponieważ po prostu chciałam kupić, żeby miała coś dłuższego na zimniejsze dni. Dziękuję ślicznie za oglądanie. Jeżeli Wam się podobał filmik, poproszę kciuka do góry. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału. Zachęcam do oglądania kolejnych filmów. Myślę, że coś ciekawego znajdziecie dla siebie do obejrzenia. Także pozdrawiam, miłego dnia, życzę wieczoru, nocy, <laughs> w zależności o której porze oglądacie mój film. Trzymajcie się, cześć!